Cześć, Maja i Róża i dzisiaj
Tata! Święty Mikołaj! <laughs> Dzisiaj
specjalnie dla Was nagrywamy szósty dzień, czyli Mikołajki kalendarza adwentowego.
Tatą i
mamy tutaj pana Mikołaja.
z tatą to jest tata Mikołaj. Widzicie?
Tak.
Ma brodek Mikołaj siwy.
Siwą, tak, siwą.
<laughs>
Tu mamy też pana Mikołaja, tak, tak. Pan Mikołaj jest też tu, o. Ale prezenty od świętego Mikołaja pokażemy wam w nowym filmiku.
To są, ja miałam z przedszkola taki prezent.
Tak, w innym filmiku wam pokażemy wszystkie prezenty, co dziewczyny dostaną od świętego Mikołaja, tak? Jak będą grzeczne?
Tak.
Dobra, to należy ten też prezent.
Bo jeszcze do nas nie przyszedł, ale czekamy i na pewno się doczekamy.
Tak, tak.
Możemy już otwierać, bo mnie to ciekawi, co tam jest.
Co chcecie dziewczyny pierwsze otwierać?
Dzisiaj jest taka wielka, w pierwszym mówiłam, czy tam w drugim, że są takie duże w 24 i w 6.
Taka.
No bo i dzisiaj jest szósty, no to otwieramy.
Dobra.
Tak. No, ten szósty jest taki wielki dzisiaj. Właśnie, poczekaj, Różu, pomogę ci, no.
Oj, mnie to tak ciekawi, co tam jest.
Tu.
To ten!
Ja cię, jaki wielki bałwanek, który ten?
To wiem, który! Pingwinek. Sobie tylko troszeczkę ugryzę.
Albo podobny.
Troszeczkę, bo to jest troszkę wielkie.
No. Ja mogę troszkę. W końcu mi się trochę dostało. Pycha.
<laughs> No to teraz otwieram moje. Zapewne też będę miała, ale może kogoś innego.
No, ten szósty to jest taki mega duży. Tamte ostatnie były malutkie, to były jajeczka, nie?
Też mam pingwinka.
Też masz takiego dużego, no.
A nie, to jest bałwanek.
No, zjem całe.
To chyba za dużo, co? <laughs> Róża zjadła całego takiego prawie.
Róża się jeszcze oblizuje.
Róża jak patrzy jeszcze tak... Jeszcze by się zjadło kawałek od Mai, co? <laughs>
Dobra.
Dobra.
Już ciekawi, który.
Chodźcie,
To teraz szósteczka.
chodźcie, pomogę wam.
Jest druga.
Znajdziemy szósteczkę. To masz szósteczkę, Róża? Pokaż. Czy jest szósteczka? Tu jest szósteczka. No. Będę ci trzymał, Różusiu. O, dobra, jest
Wielkiego. Listek
Zadanie.
zadanie. Zaraz zobaczymy.
i jakieś ozdoby tu czuję.
Co tam? Wow!
Jakieś klejnoty.
Co to? Czekaj.
Jakie ładne.
Jeszcze więcej?
To jest jeden.
Jeszcze jest. No chyba tyle. Pokaż to, czekaj.
To są ozdoby na choinkę.
To są takie ozdoby.
Ja sobie robię choinkę.
Ja cię.
Ale mega.
Patrzcie! Ja mam choineczkę. Sobie zrobię choineczkę. Do swojej włosy.
Tu masz już jeszcze, ale diamenty.
Może już przyjdę z Mai. No co, choineczka?
Chodźcie za Mają.
No, chodź już na kolanko.
Ciekawe, co będzie, może diamenty też.
Też diamenty?
Nie na kolano.
Uważaj, uważaj.
Coś
No. Co tam masz, Maja? Też masz diamenty?
Tak.
Ja cię daję ci, będę trzymał tutaj. Będziemy liczyć, ile ich jest.
Raz, dwa,
Raz, dwa. Czekaj, nie zmieszczą się tyle diamentów.
trzy,
3,
cztery, pięć,
4, 5,
sześć.
6.
I tyle.
6 diamentów, ale jakie wielkie.
A my możemy mój.
No mega. I musimy teraz co? Majusia będzie czytała.
Zadanie!
Chodźcie dziewczyny tutaj do mnie.
Zadanie. Zrób dekorację z pomarańczy i goździków. A teraz ciekawostka.
Wow, fajnie.
Największy bałwan na świecie miał 34,4 metra wysokości.
Wow, 35 metrów prawie bałwan.
Wow.
To wielgaśny. Co, kochanie, tutaj mam być?
Moi kochani, jak otworzymy wszystkie dni kalendarza, to pokażemy Wam te wszystkie zadania, co robiliśmy. Co robimy.
Z tych karteczek, tak?
Tak, tak.
Tak, spróbujemy zrobić taki filmik z wszystkimi zadaniami.
Zrób dekorację z pomarańczy i goździków, to też pokażemy.
Tak, tak.
A możecie zobaczyć, chcecie już zobaczyć niespodziankę?
Więc nie martwcie, więc się nie martwcie, więc się nie martwcie, zadania będą.
Jedną z przedszkola? Nie martwcie się, bo mam
Tak, tak, będą.
No, a chodźcie, patrzcie. Patrzcie, tu.
Tu Różusia już ma jakiś prezent, tak? Który dostała trochę. Część mikołajowego prezentu, tak.
Od przedszkola. Poczekajcie.
A więcej prezentów pokażemy wam później.
Tak, a mój jeszcze leży w szkole.
To jest tak.
Tak.
To są takie karty.
No, bo na razie nie możemy wziąć do szkoły, bo dziewczyny są chore i nie damy rady.
Słodycze. Słodycze.
Słodycze.
Słodycze.
Ale kuleczka.
Chcecie jedzonko?
Co to masz takie? To są takie słodycze od dżdżowice.
To pydło.
O, chyba o czymś zapomniałaś, Róża.
Jedna karta.
Chyba o czymś zapomniałaś.
Osiem.
O memorach.
O, jeszcze memorki.
I puzzle!
A to chyba już są... I puzzle, to już są na dole, tak?
Mhm.
No, jeszcze były puzzle i takie życzenia.
Nie, memorki.
Nie, memorki. Puzzle i memorki były, tak.
Nie, same memorki.
Popatrzcie. Ładna. Kto lubi zazole? Bo my lubimy.
To są takie dżdżowniczki do jedzenia, nie?
Chcecie? To wam damy.
Macie!
To do zobaczenia, dawajcie.
Łapki w górę.
Łapki w górę.
I subika!
I do zobaczenia do kolejnego filmiku. Pa!
Jak chcecie, to możemy jeszcze zrobić.
Papatki!
Damy kamerę i wtedy możemy nagrać Świętego Mikołaja, jak przychodzi w nocy.
No. W tamtym roku nagraliśmy Świętego Mikołaja, jak przyszedł do dziewczyny. Ale naprawdę mamy filmik, gdzie mamy w sumie chyba dwa filmiki z Świętym Mikołajem, nie? Jeden jest, jak przyszedł Święty Mikołaj.
Pierwszy jak przyszedł, a drugi jest jak był.
Na pewno są dwa, albo są nawet jeszcze trzy, nie pamiętam. Dwa są na pewno. Ale jak chcecie, to damy wam na dole pod filmem taki linki do filmików z Świętym Mikołajem, który był u nas w domu, tak?
Tak.
Dokładnie.
Nie, i tak możemy go nagrać, bo możemy pozachodzić na jakimś parapecie i tam to damy.
Jak się
Tak się damy na takim parapecie i takie, albo na takiej czymś i to się będzie tak wieszało, a ten Mikołaj może wyjść po wszystko.
skończy film,
Nawet może się zaczarować w domu, może być w filmie. <clears throat> I tak, i się pojawi, to jeszcze będzie zjeść pierwsze ciasteczka i wypije mleko.
Aha.
Na pewno.
Tak?
Da się nagrać, na pewno.
jak się skończy,
Róża tylko słodkie je na takiego.
Tylko nie możesz zobaczyć kamery.
film, to będą takie dwie jakby krateczki i będą te dwa filmy.
Ale postaramy się. No.
Tak.
To są gry.
A jak nie, to będą linki na dole.
Mogę jeszcze wam pokazać? Są różne. Na przykład tu się dzieci uczy literek.
Tak, trzeba jeździć po
Nie, tu się i liczy dzieci i literek. Bo patrz, to są tak, cyferki.
cyferki są, tak? Trzeba jechać. A tu na przykład trzeba...
Nie, trzeba uczyć się tam.
Pa! Do zobaczenia.
Pa.
<laughs> Mogę się pożegnać? Tu, tu, jestem ja. Tu, tu,
Pa, pa,
To się
tu,
pa, pa,
nagrywasz, prawda?
tu, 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 tu.
pa, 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 pa.
Pa!
Pa.
Pa!